Moi drodzy, dzisiaj popatrzymy na to podejście Jezusa do tych uczonych w piśmie i faryzeuszów i do tych wszystkich, którzy nieco inną postawę prezentowali. Jaką? Posłuchajcie. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, dla wielu spośród nas to kolejny tydzień, dla niektórych to ostatni tydzień wakacji. A my przychodzimy do Ciebie, żeby prosić Ciebie o światło, o mądrość, o miłość, żeby prosić Ciebie o dobre decyzje w naszym życiu. Przychodzimy do Ciebie, abyś Ty mógł w nas królować, abyś mógł nas przemieniać. Przychodzimy do Ciebie, abyś Ty był w nas jedynym Zbawicielem i Panem naszych serc. Przychodzimy do Ciebie, aby prosić za naszych bliskich. Przychodzimy do Ciebie, Jezu, tak jak najbardziej pokornie potrafimy. Działaj w nas swoją mocą, działaj w nas swoją łaską. Pokazuj nam drogę, na której chcesz nas poprowadzić. A w siedemset osiemdziesiątym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego, codziennie przez nas czytanego, słyszymy: Kościół jest tym, jest na tym świecie sakramentem zbawienia, znakiem i narzędziem jedności Boga i ludzi. Dziękujemy Ci, Panie, za ten sakrament zbawienia na świecie. Amen. Wracamy do Ewangelii Świętego Mateusza po wczorajszym rozważaniu z Łukasza, mianowicie do dwudziestego trzeciego rozdziału od wersetu trzynastego do wersetu dwudziestego drugiego. Rozdział dwudziesty trzeci. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie, nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo przemierzacie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę, a gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej wol-, winnym piekła niż wy sami. Biada wam, przewodnicy ślepi, którzy mówicie, kto by przysięgał na przybytek, nic to nie znaczy, lecz kto by przysięgał na złoto przybytku, ten jest związany przysięgą. Głupi, ślepi, cóż bowiem jest ważniejsze, złoto czy przybytek, który uświęca złoto? Dalej, kto by przysięgał na ołtarz, nic też nie znaczy, lecz kto by przysięgał na ofiarę, która jest na nim, ten jest związany przysięgą. Ślepi, cóż bowiem jest ważniejsze, ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę? Kto więc przysięga na ołtarz, przysięga na niego i na wszystko, co na nim leży. Kto przysięga na przybytek, przysięga na niego i na tego, który w nim mieszka. Kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na tego, który na nim zasiada.
Witajcie kochani, no takie cierpkie słowa. I to jest to, co jest ciekawe, że Jezus te cierpkie słowa daje do wszystkich, którzy, którzy sami siebie uważają za jakichś takich pewniaków, takich herosów wiary, takich, ach, kim oni nie są, no bo przecież to są ci wszyscy uczeni w piśmie i faryzeusze. To są ci, którzy po prostu zjedli wszystkie mądrości, którzy wiedzą jak najlepiej. A zupełnie inaczej mówi do ludzi, którzy są, um, którzy są tacy pokornego serca, którzy szukają woli Bożej, którzy są gotowi na zmiany, którzy są otwarci, którzy pytają: Panie, co mam czynić, którzy przyznają się do tego, że nie mają wiary i wołają: Panie, zaradź mojemu niedowiarstwu, którzy szukają sposobów, nowych form ewangelizacji, ktoś powiedział, nowych form na spotkanie z Jezusem, wchodzą na drzewo, u nich Jezus się nawet zatrzymuje. To jest ciekawe. E, oczywiście my, kiedy czytamy ten fragment Ewangelii, to absolutnie chcielibyśmy być w tej grupie, która jest grupą, która jest pokorna, cichego serca, pokornego serca, która wchodzi na drzewo, e, która mówi, że brakuje nam wiary. Tak? Jeżeli tak się identyfikujemy z tym, to całe szczęście. Ale bardzo wielu spośród nas wie lepiej nawet niż wie Kościół. To, co jest ciekawe, kiedy oglądam niektóre kanały w internecie, to jestem zszokowany, naprawdę zszokowany, że ludzie wiedzą lepiej niż całe kolegium biskupów, niż papież. Ludzie wiedzą niż, lepiej niż profesorowie, którzy badali sprawę przez ileś tam dziesięcioleci. Ludzie wiedzą lepiej, wydają swoje opinie, swoje sądy, które są sprzeczne z nauczaniem Kościoła. I stąd mamy taki zamęt w Kościele. Ponieważ gdyby ci ludzie, którzy piszą takie głupoty, takie bzdury, oni tych bzdur nie pisali, wielu nie miałoby zamętu. Od tych najbardziej prymitywnych typu e, włożenie w usta Wyszyńskiego, że kobieta w prezbiterium to jest czterdzieści powołań mniej w Kościele. No przecież sam Wyszyński zapraszał kobiety do służby, do czytania, założył tak zwane ósemki, ten instytut dla kobiet. Wiecie, no to przeczyłby sam sobie, a na zdjęciach niektórzy chcą wygumować kobiety z prezbiterium Wyszyńskiego, żeby potwierdzić swój cytat, który cytat udostępniają na różnych stronach. Bzdura totalna. Czy wcześniejsze rzeczy, które, o których mówiliśmy, list świętego ojca Pio, który rzekomo on napisał o trzech dniach ciemności, którego nie napisał.
który został, który jest falsyfikatem włożonym w usta ojca Pio czy, czy siostry Faustyny, która rzekomo przestrzega przed trzema dniami ciemności, a ona w ogóle nie używa tego sformułowania trzy dni ciemności. Ona mówi o ciemności, które zalegają ziemię, zanim będzie paruzja, ale to jest zupełnie co innego w kontekście tego, co niektórzy forsują jako sprzedawanie świec na te trzy dni ciemności, co jest kolejnym biznesem, który niektórzy robią, bo taką świecę musisz mieć. Już nie wspomnę o księże, księdzu Piotrze Natanku, który ciągle ma nowe objawienia i ciągle nowe wizje i ciągle no, nowy kłopot wprowadza wielu ludzi, którzy no przy całym szacunku do jego postaci mają naprawdę problemy, zaczynają mieć problemy najróżniejsze na różnych poziomach i przez to, że on nie trzyma się nauczania Kościoła, tylko tworzy swój Kościół, no wielu niestety będzie miał problem i ze spowiedzią, i z komunią w najbliższych, myślę, jeśli nie miesiącach, to latach. No, ksiądz, ksiądz Natanek, cóż, no, umrze tak jak jeden z wielu, którzy reformy Kościoła nie zaczęli od siebie, tylko od struktur kościelnych, e, walcząc z masonerią. Nie chcę tutaj głębiej wchodzić, bo, bo, bo to nie jest cel tego rozważania. I wiecie, to co jest ciekawe, że właśnie na przystani z Jezusem bardzo <laughs> mocno tego doświadczyłem, że wiele osób przychodziło się spierać. A my mówimy, ale my nie jesteśmy tutaj, żeby się spierać. No to po co jesteśmy? Żeby porozmawiać o Jezusie, żeby zaprosić Jezusa. I co się okazuje, że to już jest trudniejsze. Dlatego, że zapraszanie Jezusa do swojego życia to jest, to jest krok wiary, który domaga się decyzji, która potem zmienia nasze nastawienie do różnych rzeczy. Do tego, jak patrzymy, co mówimy, co czytamy, z czego czerpiemy. Bo jeżeli, jeżeli zapraszam Jezusa, to Jezus tak naprawdę w mocy Ducha Świętego podświetla mi to, co jest nieprawidłowością w moim życiu. I z czego mam się nawracać, z czego On chce mnie nawracać. No właśnie. Tyle na dzisiaj. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy, jak Bóg da. Do zobaczenia jutro. Dziękuję Wam cały czas za zrzutkę.